Puk, puk, rozległo się echo, przerywając uroczystą ciszę wielkiej sali. Zza potężnego biurka zabrzmiał autorytarny, lecz zimny głos. Wejdź! Jin Runcandel wszedł w pełnej zbroi, z mieczem u boku, zatrzymał się, zachowując pełen szacunku dystans i zapytał: wzywałaś mnie, matko? Z tronopodobnego fotela Rosa podniosła głowę, jej bystre spojrzenie spoczęło na synu. Miękkie złote światło z dużych witrażowych okien padało na jej długie czarne włosy, tworząc aurę pełną władzy. Powoli odpowiedziała: tak, słyszałam, że bezpiecznie ukończyłeś misję. Wynik jest bardzo zadowalający. Dziękuję, matko, Jin odpowiedział z szacunkiem, zachowując spokój. Zadowolenie na twarzy Rosy szybko zniknęło, zastąpione wyrazem dociekliwości. Odwróciła stronę w księdze przed sobą, a jej głos stał się chłodniejszy. Tak, a co do raportu Petro, dowiedziałam się, że odmówiłeś mojej propozycji zmiany pokoju. Położyła dłoń na blacie, a niewidzialna ciężka presja nagle wypełniła przestrzeń, sygnalizując narastające niezadowolenie. Rosa odezwała się autorytatywnym tonem. Jak wiesz, tylko dzieci, które zostaną następnymi przywódcami klanu, mogą korzystać z tego pokoju. Był on pusty, odkąd używał go młody Joshua, ale chcę, żebyś ty zaczął z niego korzystać. Naprzeciwko niej Jin stał wyprostowany, z niewzruszonymi, błękitnymi oczami. Odpowiedział grzecznie. Dziękuję, matko, jednakże odmawiam. Zaskoczenie przemknęło po zazwyczaj spokojnej twarzy Rosy. Lekko zmarszczyła brwi, pytając krótko. Dlaczego? Jin spokojnie wyjaśnił, jego głos rozniósł się w przestronnym pomieszczeniu. Nieważne jak dobry jest, to tylko pokój, jest dla mnie zbyt duży i luksusowy. Naprawdę go nie przyjmiesz? Zapytała Rosa, jakby chcąc potwierdzić jego stanowczość. Tak, podjąłem już decyzję, odparł Jin, na jego ustach pojawił się delikatny, lecz pewny siebie uśmiech. W pomieszczeniu zapadła cisza. Smukłe palce Rosy delikatnie stukały olśniącą drewnianą powierzchnię stołu, wydając suche stukanie, podczas gdy ona wpatrywała się w swojego syna. W końcu odezwała się. Dobrze, możesz iść. Tak, matko. Jin lekko się pokłonił, po czym odwrócił się i wyszedł. Jego samotne kroki rozległy się, a potem ucichły, pozostawiając w pokoju absolutną ciszę. Wspaniałe pomieszczenie pogrążyło się w ciszy, jedynie ciepłe złote światło delikatnie oświetlało majestatyczny fotel, w którym siedziała Rosa Runcandel. Podparła podbródek, jej głębokie oczy odzwierciedlały zamyślenie, a na ustach błąkał się nieprzenikniony uśmiech. Czyż ten najmłodszy nie miał w ogóle chciwości, czy może jego ambicje są zbyt wielkie? Trudno to zgadnąć. Przypomniała sobie swoją propozycję. To, co ofiarowała Jinowi, to był pokój przeznaczony tylko dla dzieci, które miały ponieść przyszłość klanu Runcandel i była pewna, że on doskonale wiedział o ogromnym wsparciu, które otrzyma, gdy tylko tam wejdzie. Ale każdy przywilej miał swoją cenę. W chwili, gdy Jin zaakceptował, sam postawił się w niebezpieczeństwie, stając się celem dla tych, którzy nie zostali wybrani. Obraz jej najmłodszego syna, stojącego niewzruszenie pośród niezliczonych ostrych ostrzy, gotowych przebić go z każdej strony, wyraźnie wyłaniał się w jej umyśle. Rosa lekko odchyliła się do tyłu, a uśmiech na jej ustach stał się zadowolony.
Więc zdał sobie sprawę, że go testuje, pomyślała cicho, a w jej oczach pojawiło się oczekiwanie. Będę czekać na twoje osiągnięcia w klasie średnio zaawansowanej. Następnego dnia w sali treningowej z zimną białą marmurową posadzką Jin stał przed rówieśnikami. Omiotł ich wzrokiem, a następnie wyraźnym głosem oznajmił. Od jutra awansujemy do klasy treningowej średnio zaawansowanej. Klasa średnio zaawansowana składa się z wielu różnych frakcji. Jin spojrzał prosto na dwóch rekrutów przed sobą, jego głos był pewny i wolny od wahania. Staniecie się częścią mojej frakcji, to oznacza również, że zostaniecie wciągnięci w bitwy o terytorium i będziecie musieli stawić czoła prześladowaniom. Na te słowa na twarzach dwójki pojawiło się lekkie napięcie, ale Jin natychmiast ich uspokoił z lekkim uśmiechem na ustach. Ale nie bójcie się zbytnio, nie zamierzam po prostu stać i patrzeć, jak to się dzieje, a takie rzeczy z pewnością znikną, gdy tylko całkowicie stłumię średni poziom. Do tego czasu poruszajcie się w trójkach, nawet jeśli nie ćwiczycie, i unikajcie działania w pojedynkę. Zrozumiano? Pewność siebie i obietnica ochrony Jina rozpaliły ogień determinacji w oczach rekrutów. Odpowiedzieli chórem, ich okrzyki rozbrzmiewały przed majestatycznym budynkiem treningowym. Zrozumiano, proszę pana. Właśnie wtedy rozległ się głęboki, autorytatywny głos, który sprawił, że wszyscy zamilkli. Skupienie. Z góry pojawił się Zed Runcandel, majestatyczny z siwymi włosami i charakterystyczną czerwoną opaską na oko. Jego lodowate spojrzenie przesunęło się po szeregach rekrutów. Aura ośmiogwiazdkowego rycerza sprawiła, że przestrzeń jakby zamarła. Ogłosił, każde słowo było zimne i wyraźne. W tym roku dołączyło dziesięciu nowych rekrutów, a dwudziestu siedmiu zostało wyeliminowanych. Jego surowa deklaracja była niczym ostrzeżenie wiszące nad głowami młodych wojowników, przypominając im o wyboistej i okrutnej drodze, która ich czeka. Zed Runcandel stał z powagą przed rekrutami, a jego surowy głos zabrzmiał. Rekruci, uczcie się od swoich starszych, jak pracować na średnim poziomie. Ja będę uczył tylko szermierki i oceniał wasze postępy. Wszystkie incydenty, z wyjątkiem zabójstw, będziecie rozwiązywać sami. W szeregach Jin Runcandel słuchał w milczeniu. Jego delikatna twarz nie wyrażała żadnych szczególnych emocji, ale jego błękitne oczy iskrzyły głębokim zrozumieniem, jakby był już zbyt dobrze zaznajomiony z tymi surowymi zasadami. Nagle Zed uniósł głowę, jego autorytatywna aura eksplodowała, gdy ryknął, a jego krzyk niczym grzmot zagłuszył wszystkie inne dźwięki w ogromnej sali. Pytam starszych, co zawsze podkreślam. Jego głos odbił się echem po rozległej przestrzeni, gdzie setki studentów w schludnych mundurach stało na baczność. Z ich szeregów chóralny, potężny i doniosły okrzyk, niczym żelazna przysięga, odpowiedział na jego pytanie. Słaby nie ma miejsca w Runcandelach.
Na wysokim podium sylwetka Zeda wciąż górowała, żywy symbol absolutnej siły i surowości klanu. Wściekły ryk rozniósł się po rozległym placu treningowym, przesiąkając zimne powietrze. Słabi nie mają miejsca w Runcandel! Wśród napiętej atmosfery Jin Runcandel westchnął lekko, a biały dym rozpłynął się w powietrzu. Jego oczy były spokojne, ani drgnęły na ten zgiełk. Naprawdę głośno, pomyślał. Próbują nas zniechęcić. Spojrzenia innych stażystów skierowały się w stronę, z której dobiegał krzyk. Tam bliźniacy Tona wypinali pierś, wciąż wykrzykując okrutne hasło klanu. Kilku stażystów stojących w pobliżu zaczęło szeptać do siebie z podejrzliwym wzrokiem. Bracia Tona, tam, ten duży facet obok nich wygląda na długoletniego stażystę. Nie ma mowy, żeby bliźniacy sami go pokonali. Na pewno dostali pomoc od sióstr Miu i Ann. Prawdopodobnie próbują nas zastraszyć nowych rekrutów. Mesa, jakby usłyszała szepty, lekko się wzdrygnęła i odwróciła głowę, żeby spojrzeć. Zdając sobie sprawę z szerzącego się nieporozumienia, w głowie Jina pojawiła się myśl. Wygląda na to, że powinno im pokazać, że fatalnie się pomylili. Jin powoli posuwał się naprzód. Jego miecz w ręku odbijał zimne światło, zmierzając prosto w kierunku rycerzy ustawionych w szeregu. Widząc to, Hajtona i Daytona zastygli w bezruchu, bez śladu krwi na twarzach. Hajtona wyziąkał z paniką w głosie. Co to jest? Dlaczego idzie w tę stronę? Daytona stojąca obok próbowała uspokoić oboje, mimo że jej twarz była blada. N- nie bójcie się, mamy jeszcze siostry Miu i Ann, które nas wspierają. Pomimo paniki braci, Jin utrzymywał spokojne tempo, z prawą ręką lekko opartą na rękojeści miecza. W jednej chwili błysnęła smuga światła, tak szybko, że nie można było jej dojrzeć. Miecz Jina został wyciągnięty i wykonano nim płynne cięcie. Hajtona i Daytona zdołali tylko otworzyć usta z zaskoczenia. Tamten rycerz nie zdążył się nawet otrząsnąć, jego ciało zesztywniało, a następnie powoli osunęło się na ziemię. Świeża krew rozprzysnęła się, barwiąc na czerwono część napierśnika Jina. Zed tylko cicho obserwował, jego ostre, zimne spojrzenie było pozbawione jakichkolwiek emocji. Pozostali rycerze stali jak wryci, ich twarze były zdezorientowane i pełne strachu, patrzyli na Jina, jakby byli świadkami prawdziwego potwora. Rozdzierający krzyk bólu rozniósł się po placu treningowym, rozpraszając ciszę. Na zimnej, białej posadzce Kaijin Romero klęczał, ściskając ramię, z którego tryskała krew. Jego prawa ręka w zbroi leżała odcięta niedaleko, a kałuża krwi rozlewała się coraz szerzej. Stojący nad nim Jin Runcandel chłodno spoglądał na swój rezultat, jego ostrze wciąż lśniło świeżą krwią. Na jego smukłej twarzy pojawił się przelotny półuśmiech. To nie ja powinienem być witany, powiedział Jin spokojnym głosem, ostrym jak brzytwa, lecz wy wszyscy. Po tych słowach sprawnie wsunął miecz do pochwy, a jego oczy pozostały niewzruszone. Wezwijcie medycy. Wydarzyło się to tak szybko i okrutnie, że inni zamarli. Daytona ryknął wściekle. Jin, ty draniu, zwariowałeś. Dlaczego ty? Całkowicie ignorując wrzaski, Jin pochylił się i spojrzał prosto na Kaina winącego się z bólu.
Praktykant zapytał spokojnym głosem, jak się nazywasz? Kaijin zacisnął zęby, pot i krew mieszały się na jego twarzy wykrzywionej bólem. Z trudem odpowiedział, Kaijin Romero. Jin skinął lekko głową, jego bystre spojrzenie utkwione w pokonanym rycerzu. Wiesz, dlaczego odciąłem ci rękę? W tym czasie Daytona natychmiast wyciągnął miecz, wycelował nim w Jina i krzyknął: hej, ignorujesz nas, wyciągnij miecz znowu, szybko! Otaczające powietrze stało się ciężkie i gęste. Jin zmrużył oczy, jego wzrok ostry jak sztylet przeszył przestrzeń, wbijając się w nowo przybyłych. Jego głos zabrzmiał zimno i autorytatywnie. Panowie, nie widzicie, że rozmawiam z Kainem? Pojedynek przyjmę później, więc proszę o ciszę. Hajtona, nie mogąc opanować buzującej wściekłości, ryknął: Ty szczurę, śmiesz się tak zachowywać po pocięciu mojego ucznia! Nagle zamilkł, jego oczy rozszerzyły się z przerażenia. Hajtona pośpiesznie zakrył usta, zdając sobie sprawę, że powiedział za dużo. Na ustach Jina pojawił się kpiący uśmiech. Powoli powtórzył, podkreślając każde słowo. Twój uczeń? Wzrok Jina prześlizgnął się po Kainie, klęczącym na zimnej marmurowej posadzce, świeża krew z rany rozlewała się na ziemi. Spokojnie odwrócił się do Hajtony, uśmiech wciąż gościł na jego twarzy. On jest z twojej frakcji? Okazał mi zamiar zabicia, więc go pociąłem. Wśród dławiącej ciszy inni studenci stali w miejscu, ich twarze pobladłe z szoku i konsternacji z powodu tego, co właśnie się wydarzyło. Atmosfera na placu treningowym rodu Runcandel była napięta niczym struna. Zaraz miała wybuchnąć bitwa o rangę. Hejtona Runcandel zgrzytał zębami. Jego twarz wykrzywiona była skrajną wściekłością, gdy stanął naprzeciw swojego młodszego brata. W zupełnym kontraście Jin Runcandel stał tam, z kącikiem ust lekko uniesionym, w spokojnym, lecz wyzywającym uśmiechu. Próby stłumienia najmłodszego brata przez starszych poniosły sromotną klęskę, co zmusiło ich do przyjęcia bolesnego kontrataku. Ten rozwój wydarzeń zdawał się zadowalać Zeda, który w ciemnościach szczerzył się w przebiegłym i zadowolonym uśmiechu. Konfrontacja stała się jeszcze bardziej skomplikowana, gdy pozycja Kaina w frakcji bliźniaków Toni umocniła się, doprowadzając go do wściekłego zgrzytania zęba. Dzięki tym ukrytym manewrom politycznym działania Jina nie były już zwykłym, nieprzewidywalnym wybuchem, zostały one oficjalnie podniesione do rangi Bitwa o rangę, długotrwałej i bezwzględnej tradycji rodu Runcandel. Był to niezwykle śmiały ruch. Na środku przestronnego placu treningowego, pod spojrzeniami wszystkich, wokół postaci Jina wybuchła potężna aura. Krzyknął podonośnie, głos rozniósł się po całej przestrzeni, niosąc niezaprzeczalną godność. Wszyscy adepci, słuchajcie, ja jestem Jin Runcandel. Jin krzyknął, możecie skierować miecze w moją stronę, a nawet zaatakować z zaskoczenia, tak jak ja to właśnie zrobiłem. Jednakże, jeśli okażecie mi choć odrobinę wrogości, nie zawaham się odpowiedzieć atakiem. Ostre oświadczenie sprawiło, że tłum rycerzy w biało-niebieskich zbrojach zamarł, a zimny pot wystąpił im na czoła. Pośród chaotycznej sceny, z plamami krwi rozlanymi na białej kamiennej posadzce, stała wyprostowana postać z mieczem wciąż przypiętym do pasa. Ten autorytarny głos odezwał się ponownie, tym razem wyraźnie wskazując cel.
Jin Runcandel, trzynasty syn, najmłodszy potomek rodu. Jin, z lekko opadającymi czarnymi włosami, odpowiedział spokojnie. Tak, starszy. Nagle potworna presja spadła, a wielki czarny cień Zeda Runcandela, niczym górska sylwetka, pochłonął przestrzeń. Jego czerwone, gniewne oczy błysnęły w ciemności, a głos ryknął jak grzmot, niosąc ze sobą przenikającą do szpiku kości groźbę. Myślisz, że śmiesz robić coś takiego w mojej obecności? W obliczu furii ośmiogwiazdkowego rycerza Jin Runcandel nie drgnął. Podniósł głowę, jego intensywnie niebieskie oczy pewnie wpatrywały się w ciemność, a głos był stanowczy i wyraźny. Tak, proszę. Cisza zapadła w sali. Presja zdawała się nieco zelżeć, ustępując miejsca niebezpiecznej ciekawości. Z ciemności odezwał się Zed, jego głos był głęboki. Dlaczego?
Bliźniacy Tona stali za nim, ich twarze pobladły ze zdumienia na śmiałą deklarację. Ponieważ wierzę, że nie walczę z braćmi Tona, powiedział Jin stanowczo, lecz z panem, starszy. Zimne spojrzenie Zeda Runcandela, ukryte za czerwoną opaską, delikatnie się zmrużyło. Chwila ciszy zaległa, zanim odezwał się niskim głosem, niosącym nutę niedowierzania i rozbawienia. Mówisz, że walczyłeś ze mną? Doprawdy interesujące. Ledwo skończył mówić, gdy z dłoni Zeda wystrzelił złoty blask, a energia wzburzona niczym grom czekała na uwolnienie, sprawiając, że otaczająca przestrzeń zdawała się rozpadać. Sceneria nagle się zmieniła. Teraz obaj stali naprzeciw siebie, w ogromnej, pustej sali z nieskazitelnie białą, zimną posadzką. Niewidzialny nacisk ciążył w powietrzu. Zed stał niczym kolos. Jego cień padał długo na podłogę, emanując przerażającą żądzą krwi. Wyjaśnij, rozbrzmiał jego głos, zimny jak lód. W zależności od twojej odpowiedzi mogę uciąć ci głowę właśnie tutaj. Jednakże w obliczu zbliżającej się śmierci Jin stał wyprostowany, z zaskakująco spokojnym wyrazem twarzy.